Cześć królowo moja piękna. Pracowałam, teraz przerwa. Piękna. Każda z nas zasługuje na przerwę w pracy. <laughs> Musisz sama dbać o swój komfort, bo ci powiedziałam wiele razy. Nikt niczego ci nie da. Kawka, odpoczynek. I właśnie, słuchaj dziewczyno. Dzisiaj Mincel otworzył się lekcją zaufania. Podam ci prosty przykład. Możesz skorzystać albo nie. <laughs> Oczywiście masz swoje, szanuję. Ale moim jednym z wielu, właściwie trzy, podam ci jeden. Jak można prosto odzyskać u mnie zaufanie? Jeżeli ktoś wcześniej miał ze mną cudowną, piękną relację i ta relacja pszt, spadła na dół, umarła, a chce być w moim życiu, kocha mnie, tęskni za mną, szanuje mnie, to i po jego stronie kobiety, mężczyźni patrzą w takich kategoriach. Jeżeli mi zależy, to się odzywam, bo nie chcę jej, jego stracić. Życie jest bardzo proste i według tych wszystkich scenariuszy i schematów, słuchaj, dziewczyno, idziesz. Czyli jeżeli chcesz odzyskać moje zaufanie, co robisz? Piszesz, dzwonisz, starasz się <laughs> i pokazujesz mi, że ci zależy. Jeżeli nie, ja wycofuję się z takiej relacji, bo to szkoda mojego czasu. Także jeden prosty, szybciutki przykład. <laughs> Napij się kawy i bądź szczęśliwa. Pa, kochanie. <laughs> Pa.